Istnieje cichy paradoks, którego wielu współczesnych mężczyzn nie dostrzega. Uczy się ich, że aby zdobyć serce kobiety, muszą być jeszcze milsi, bardziej romantyczni, gotowi do poświęceń i zawsze dostępni, gdy ona tego potrzebuje. Ale po całym tym wysiłku zostają sami. Nie dlatego, że byli niewystarczający, ale dlatego, że zbyt łatwo zrezygnowali z siebie, by zasłużyć na miłość. W świecie pełnym pustych rad na temat relacji istnieje pewna stara prawda, którą Machiavelli rozumiał już wieki temu. Fundamentem prawdziwego przyciągania nie są uczucia, lecz władza. Nie ta, która kontroluje innych, ale ta, która pozwala kontrolować samego siebie. Prawdziwy mężczyzna nie jest tym, który goni, on ma swoją ścieżkę, zbyt ważną, by dać się rozproszyć potrzebą bycia zaakceptowanym. W oczach Machiavelliego to nie ten, który próbuje zadowolić innych, przyciąga uwagę. To ten, przy którym inni chcą się wykazać, by zdobyć jego uznanie. Różnica tkwi w jednym. Czy ty jesteś centrum własnego życia, czy pozwalasz, by to ktoś inny stał się jego osią? Zastanów się. Ile razy słyszałeś kobiety mówiące z rozbrażającą szczerością: nie wiem, co we mnie wstąpiło, on nic specjalnego nie robił, a ja nie mogłam przestać o nim myśleć. To właśnie o tym mówimy. To nie magia. To obecność. To mężczyzna, który ma cel, który zna swoje granice, który wie, dokąd zmierza. To nie gesty pełne wyrachowania, ale subtelne poczucie, jeśli nie będę uważna, mogę go stracić. Nie dlatego, że odejdzie, ale dlatego, że jego droga jest zbyt wielka, by zatrzymał się tylko dla mnie. Taki mężczyzna emanuje czymś trudnym do opisania. Nie można go zmanipulować. Nie da się go przesunąć z miejsca. I nie da się go niczym zastąpić. Mężczyzna, który żyje według swojej misji, nie szuka potwierdzenia. Nie pyta o zgodę na życie po swojemu. Nie targuje się ze swoją duszą w zamian za kilka chwil bliskości. I właśnie dlatego nie jest postrzegany jako jadka zdobycz. Jest zagadką. Czasem wręcz irytującą, bo nie da się go kontrolować.
Ale po irytacji przychodzi ciekawość. A za ciekawością przyciąganie, którego nie da się odrzucić. W psychologii mówi się o cichej władzy. Nie krzyczy, nie epatuje, ale nie da się jej zignorować. To jak wejść do pokoju i od razu wiedzieć, kto w nim rządzi. Choć ten ktoś nie powiedział ani słowa. On nie potrzebuje uwagi, ale i tak nie można go przeoczyć. To nie znaczy, że masz być zimny i niedostępny. To znaczy, że nie reagujesz impulsywnie na emocje innych. Obserwujesz, analizujesz, odpowiadasz z rozmysłem. Nie rzucasz się, gdy zostaniesz zignorowany, nie wpadasz w panikę, gdy ktoś się dystansuje i nie gubisz się w ciszy drugiego człowieka. Bo nie żyjesz po to, by się komuś przypodobać. Żyjesz po to, by coś zbudować. A kobieta, która to zobaczy, nie będzie potrafiła przejść obok ciebie obojętnie. Prawdziwa siła, jak pisał Machiavelli, to zdolność zachowania spokoju, gdy inni tracą panowanie nad sobą. To działanie nie pod wpływem chwilowego impulsu, ale z myślą o długofalowym celu. I właśnie to rodzi poczucie bezpieczeństwa. Nie dlatego, że obiecałeś, że ją ochronisz, ale dlatego, że widać, że nic nie jest w stanie cię złamać. Kiedy mężczyzna odmawia zmiany planów tylko po to, by zrobić jej przyjemność, kiedy nie porzuca swojej drogi, by być chwilę bliżej, to może ją zaboleć, może ją nawet zdenerwować, ale pod tym gniewem pojawi się coś innego. Szacunek. A z tego szacunku rodzi się jeszcze mocniejsza rzecz. Lojalność. Nie dlatego, że jej o to blagałeś, ale dlatego, że ona widzi wartość, którą nosisz i wie, że nie chce tego stracić. W czasach, gdy większość mężczyzn zdradza samych siebie, byle tylko być kochanym, ten, który ma odwagę być sobą, staje się nie do zastąpienia. Nie ma nic, co szybciej zabija przyciąganie, niż mężczyzna, który porzuca swoją drogę, tylko po to, by być bliżej kobiety. To nigdy nie dzieje się nagle. Zaczyna się od drobiazgów. Odrzucona propozycja spotkania z przyjaciółmi, bo ona miała zły dzień. Przesunięta ważna rozmowa biznesowa, żeby zawieźć ją na kolację. Cisza, gdy jego przekonania zostały zlekceważone. Wszystko w imię świętego spokoju. Te pozornie niewinne wybory, jeśli się powtarzają, stają się czymś groźniejszym. Procesem, w którym mężczyzna przestaje być osią własnego życia.
A gdy mężczyzna przestaje być centrum siebie, przestaje być atrakcyjny. Nie jest już widziany jako silny, godny zaufania, pełen mocy. Staje się cieniem, kimś, kto próbuje się dopasować. W oczach Machiavellego taki człowiek traci zdolność do autonomii. A tracąc autonomię, traci władzę. Spójrzmy na historię Tuana. Mężczyzna z ustabilizowaną pracą, z pasją, z silnym kręgiem znajomych. Wszystko zmieniło się, gdy zakochał się w kobiecie, którą uznał za tę jedyną. Na początku był sobą, ale z czasem każde jej nie stawało się cięciem w jego wnętrzu. Zrezygnował z siłowni, bo według niej to strata czasu. Skrócił godziny pracy, by być więcej razem. Unikał sporów, by nie ranić relacji. Cisza, gdy jego przekonania zostały zlekceważone, wszystko w imię świętego spokoju. Te pozornie niewinne wybory, jeśli się powtarzają, stają się czymś groźniejszym. Procesem, w którym mężczyzna przestaje być osią własnego życia. A gdy mężczyzna przestaje być centrum siebie, przestaje być atrakcyjny. Nie jest już widziany jako silny, godny zaufania, pełen mocy. Staje się cieniem, kimś, kto próbuje się dopasować. W oczach Machiavellego taki człowiek traci zdolność do autonomii. A tracąc autonomię, traci władzę. Spójrzmy na historię Tuana. Mężczyzna z ustabilizowaną pracą, z pasją, z silnym kręgiem znajomych. Wszystko zmieniło się, gdy zakochał się w kobiecie, którą uznał za tę jedyną. Na początku był sobą, ale z czasem każde jej nie stawało się cięciem w jego wnętrzu. Zrezygnował z siłowni, bo według niej to strata czasu. Skrócił godziny pracy, by być więcej razem. Unikał sporów, by nie ranić relacji. Z zewnątrz gesty czułości. W rzeczywistości akty lęku. Lęku przed stratą. Lęku, że nie jest wystarczający. Lęku, że zostanie porzucony. Aż pewnego dnia zrozumiał, że sam się zagubił. I właśnie wtedy, paradoksalnie, kobieta, którą kochał, zaczęła się oddalać. Nie dlatego, że stał się gorszym, ale dlatego, że stał się przewidywalny, zależny, rozmyty. Kobiety lubią być słuchane, to prawda. Ale nie szanują tych, którzy nie mają własnego zdania. Lubią obecność, ale nie pragną mężczyzny, który gotowy jest poświęcić wszystko tylko po to, by się przypodobać. Pociąga je mężczyzna, który potrafi powiedzieć nie. Nie dlatego, że jest zimny, ale dlatego, że ma coś, czego nie da się poświęcić. Własną drogę.
To jest tożsamość, struktura, energia wypływająca z wewnętrznego kompasu. W oczach Machiavellego to człowiek, którego nie da się kontrolować. I właśnie dlatego przyciąga, jak burza, jak tajemnica, jak coś, co wymyka się definicjom. Taki mężczyzna nie próbuje robić wrażenia. Nie sprawdza telefonu co pięć minut, czy ktoś napisał. Czasem zapomina odpisać, nie z braku interesowania, ale dlatego, że goni za wizją, która pochłania go całkowicie. Ta nieobecność nie jest grą. To echo autentycznego skupienia. I właśnie to sprawia, że jego obecność staje się hipnotyzująca. Zapamiętaj. Im bardziej przewidywalny mężczyzna, tym łatwiej go zastąpić. Ale mężczyzna, który ma własny świat, z zasadami, rytmem, pasjami i przestrzenią, do której nikt nie ma dostępu, on sprawia, że kobieta zaczyna się zastanawiać, czy ja mam miejsce w tym świecie? A gdy to pytanie się pojawi, za nim idzie pragnienie. Nie pragnienie kontroli, ale pragnienie połączenia, bycia zaproszonej, bycia zobaczonej. Prawda jest taka, mężczyźni nie tracą swojej siły przez brak mięśni czy pieniędzy. Tracą ją, gdy bardziej boją się stracić kogoś innego niż samych siebie. Każde poświęcenie, które rodzi się z lęku, zostaje odczytane i zamiast wdzięczności rodzi pogardę. Bo jeśli nie umiesz chronić siebie, jak możesz chronić kogokolwiek? Mężczyzna może kochać głęboko, ale nigdy nie powinien tracić swojej struktury w imię tej miłości. Bo prawdziwa miłość nie każe ci porzucać drogi. Prawdziwa miłość dołącza do niej. Bo jeśli nie masz własnej ścieżki, to dokąd ta miłość ma z tobą pójść?
Prawdziwe przyciąganie nie rodzi się ze słów, rodzi się z atmosfery, którą ze sobą niesiesz. Znasz ich, mężczyzn, którzy nie są wysocy, nie są bogaci, nie są wyjątkowo zabawni, ani nawet zbytnio towarzyscy, a jednak, kiedy pojawiają się w pomieszczeniu, kobiety robią się niespokojne. Nie robią nic szczególnego, ale ich obecność sprawia, że trudno przestać o nich myśleć. Dlaczego? Bo mają coś, czego nie da się kupić. Wewnętrzną władzę. Nie krzyczą, by zwrócić na siebie uwagę, a jednak wszyscy patrzą. Nie muszą niczego udowadniać. Ich spokój mówi za nich. W oczach Machiavellego to nie najbardziej hałaśliwy zdobywa ludzi, to ten, którego nie da się odczytać. I ta nieprzewidywalność nie pochodzi z gier, ona wynika z autonomii, z niezależności psychicznej, której większość ludzi nawet nie zna.
Pomyśl o mężczyźnie, którego kobieta nie potrafi zapomnieć. To nie ten, który codziennie rano pisze „miłego dnia, kochanie”. To ten, który potrafi zniknąć na kilka dni nie dla manipulacji, ale dlatego, że żyje własnym życiem. A gdy wraca, nie tłumaczy się, nie przeprasza, po prostu jest. I wszystko, co robi, ma przez to większy ciężar. Nie sprawia, że trzeba go kochać. Sprawia, że kobieta chce go kochać. I nawet nie wie dlaczego, bo przy nim wszystko nagle ma sens. To właśnie Machiavelli nazwał sztuką sprawić, by inni potrzebowali ciebie bardziej niż ty ich. I to jest serce prawdziwej atrakcyjności. Prawda jest taka. Kobiety mają niesamowicie wyczulony radar na stan psychiczny mężczyzny. Jeśli nie panujesz nad sobą, ona to wyczuje. Jeśli boisz się, że zostaniesz porzucony, ona to poczuje. Jeśli udajesz niezależność, ale wewnątrz jesteś pełen chaosu, ona się nie nabierze. Nie szuka perfekcji. Szuka stabilności. Nie szuka zimna, szuka dojrzałości emocjonalnej. Mężczyzna może się zezłościć, ale nie daje się dominować złością. Może poczuć ból, ale nie rozpada się. Może zostać odrzucony, ale nie pozwala, by to go zdefiniowało. I kiedy jest obok, kobieta czuje się bezpieczna. Nie dlatego, że coś obiecał, ale dlatego, że jego obecność jest jak kotwica na wzburzonym morzu. Nie musisz być emocjonalnym pomnikiem z marmuru, ale musisz umieć utrzymać siebie, gdy świat się chwieje. Taki mężczyzna nie staje się niewolnikiem emocji. Nie potrzebuje natychmiastowej odpowiedzi. Nie domaga się ciągłego zapewniania. Nie pyta, co ja dla ciebie znaczę co trzy dni. Bo wie, że takie zachowania nie budują miłości. One ją duszą. A tymczasem mężczyzna, który nie oczekuje niczego, ale sam w sobie jest wyborem wartym uwagi, to on sprawia, że kobieta zbliża się z własnej woli. Nie dlatego, że musi, ale dlatego, że odległość między nimi zaczęła ją przyciągać. W psychologii mówi się o zjawisku phantom efektu. Efektu zjawy. Kiedy ktoś zostawia po sobie wystarczająco dużo przestrzeni, nie pojawia się cały czas, nie tłumaczy każdego kroku, w umyśle drugiej osoby powstaje strefa wyobraźni. I właśnie tam rodzi się pragnienie.
Mężczyzna, który ma własne życie, własny świat, własne rytuały, którego nie da się mieć na zawołanie. To ten, który rozpala wyobraźnię, a wyobraźnia jest bramą do pragnienia. To nie znaczy, że masz znikać dla efektu. To znaczy, że nie możesz zapomnieć, że zanim ktokolwiek do ciebie przyszedł, ty już byłeś całym wszechświatem. I nawet gdy ktoś wejdzie, ty wciąż musisz nim pozostać. Bo jedna z najbardziej atrakcyjnych cech to brak strachu przed utratą, nie dlatego, że ci nie zależy, ale dlatego, że wiesz, że jeśli ta relacja wymaga porzucenia siebie, to nie jest miłość. To zależność. A ty jesteś gotowy ją puścić, jeśli ceną miała być twoja droga. To nie jest okrucieństwo. To wierność czemuś większemu, wobec samego siebie.
Jest cienka, lecz fundamentalna różnica między obojętnością a spokojem wewnętrznym. Obojętny mężczyzna nie troszczy się. Jest chłodny, zdystansowany, emocjonalnie zamknięty. Czasem mylony z silnym, ale to tylko maska. Bo obojętność to nie siła. To ucieczka. Lęk przed prawdziwym połączeniem. A spokój wewnętrzny to coś zupełnie innego. To świadomy wybór. Nie polega na odrzuceniu emocji, ale na ich opanowaniu. Nie odrzuca miłości, po prostu nie pozwala jej sobą rządzić. Mężczyzna spokojny może kochać głęboko, ale nie traci siebie w tej miłości. Może pragnąć, ale nie błaga. Może troszczyć się, ale nie potrzebuje posiadać. I właśnie dlatego dla kobiet staje się niewytłumaczalnie pociągający. Taki mężczyzna nie reaguje impulsywnie, nie zazdrości, bo nie brakuje mu pewności siebie. Nie sprawdza telefonu, nie podejrzewa, nie tworzy w głowie scenariuszy zagrożenia. Bo rozumie coś prostego. Jeśli musi ciągle wątpić, to ta relacja już nie ma wartości. Nie żyje w strachu przed stratą, bo kobieta nie jest dla niego nagrodą najwyższą.
Największą nagrodą jest żyć w zgodzie z samym sobą. A jeśli ktoś zdecyduje się iść z nim, to będzie wybór, nie konieczność. Pewnego razu zapytano jednego znanego mężczyzny sukcesu: jak to się dzieje, że twoja żona wciąż tak bardzo cię szanuje i walczy o tę relację jak na początku? Uśmiechnął się i odpowiedział: Nigdy nie sprawiłem, by myślała, że potrzebuję jej, by istnieć. Kocham, ale nie jestem zależny. Wie, że jeśli jutro odejdzie, będzie mi smutno. Ale ja dalej pójdę swoją drogą, bo mam coś większego niż miłość, mam misję. To nie była podpowiedź chłodna. To była odpowiedź człowieka, który wie. Nie można być naprawdę kochanym, jeśli nie potrafi się stać samemu. Mężczyzna taki nie musi mówić: jesteś wyjątkowa. Nauczył się tego z książek. Ona to czuje, bo wie, że nie może go mieć. Bo zanim będzie należał do kogokolwiek, on należy do siebie. Kobieta może poczuć się przez to zraniona, ale potem coś w niej się budzi. Bo w świecie, w którym mężczyźni klękają, by być kochanym, to ten, który stoi prosto i idzie dalej, to on zostaje w pamięci. Machiavelli powiedział kiedyś: mądry człowiek nigdy nie powierza całej władzy lojalności innego. I w miłości jest tak samo. Mężczyzna nie powierza swojego losu w ręce kobiety. Nie dlatego, że jej nie ufa, ale dlatego, że nigdy nie stawia się w pozycji zależności. Nie błaga, by została, nie udowadnia desperacko swojej wartości, nie wiąże emocjami. Zamiast tego tworzy przestrzeń, w której ona chce zostać, bo wie, jeśli odejdzie, straci coś rzadkiego, kogoś, kogo nie da się łatwo znaleźć, kogoś, kogo trudno zatrzymać, kogoś, o kim trudno zapomnieć. I to, że potrafi żyć pełnią bez nikogo, to budzi pytania. Dlaczego on mnie nie potrzebuje tak jak inni? Czy naprawdę dla niego coś znaczę? Czemu nie odpisuję przez kilka godzin? To nie są wątpliwości. To pierwsze nasione pragnienia, nie fizycznego, lecz głębokiego, emocjonalnego głodu bycia częścią świata, którego nie da się posiadać. To ten głód rodzi lojalność, której nie da się wyjaśnić. Mężczyzna, który ma życie pełne sensu, nie potrzebuje składać wielkich obietnic. Jego obecność mówi wszystko.
Nie obiecuje, że będzie żył dla niej. On zaprasza ją do świata, który już istnieje. Świata z kierunkiem, z zasadami, z ogniem. I jeśli ona postanowi odejść, drzwi się zamykają, a on idzie dalej. Nie z obojętności, ale dlatego, że misja nie może się zatrzymać tylko dlatego, że ktoś nie chciał w niej uczestniczyć. Kiedy spojrzysz na całą drogę, od mężczyzny, który zatracił się w walce o bycie kochanym, do tego, który idzie własną ścieżką z wewnętrzną świadomością, od tego, który oddał własną tożsamość dla chwilowego uczucia, do tego, który nosi w sobie świat, którego nie da się zastąpić, zaczynasz rozumieć coś prostego, ale głębokiego. Prawdziwa atrakcyjność nie rodzi się z chęci przypodobania się, lecz z odmowy kompromisu z własnym ja. Mężczyzna nie pociąga, bo mówi piękne słowa. Pociąga, bo ucieleśnia coś większego niż miłość. Ideał, misję, wiarę, której nikt nie może odebrać. W oczach Machiavellego prawdziwa siła nie polega na tym, ile razy ktoś mówi, że cię kocha, ale na tym, jak żyjesz, gdy odchodzą. Nie dlatego, że nie kochasz, lecz dlatego, że wiesz, twoja obecność ma wartość, nawet jeśli nie zostaje przyjęta. I właśnie ta spokojna pewność, ta zdolność do puszczenia, bez goryczy, ta niezależność od cudzej decyzji, to źródło lojalności, której żadna obietnica nie może zastąpić. Kobiety nie zakochują się w strategiach podrywu. Zakochują się w mężczyznach, których nie da się kontrolować. W tych, którzy nie reagują nerwowo, nie boją się być sami, nie potrzebują ciągłego potwierdzania, bo wiedzą, ile są warci. W świecie pełnym ludzi, którzy gonili za miłością, jakby była ostatnim oddechem, ten, kto potrafi żyć bez niej, staje się nie do odparcia. I wtedy pojawia się paradoks. Właśnie wtedy, gdy jej nie potrzebujesz, ona zaczyna czuć, że nie może bez ciebie. Gdy przestajesz przekonywać, ona sama szuka powodów, by zostać. Kiedy stoisz mocno na nogach, ona zaczyna pytać, czy jestem wystarczająco silna, by iść z nim. To nie jest gra psychologiczna, to nie jest manipulacja. To naturalny efekt życia w zgodzie z własną strukturą. Bo lekcja końcowa nie brzmi, jak sprawić, by kobieta cię pragnęła. Brzmi, jak nie stracić siebie, gdy miłość puka do drzwi. Pamiętaj, jeśli jesteś drogą silną, stałą, nieustannie rozwijającą się, to osoba, która chce iść z tobą, musi wybrać albo podążać, albo zostać w tyle.
A ta decyzja nie wynika z twojej potrzeby, lecz z faktu, że ty się nie zatrzymujesz, nie odrzucasz miłości, ale też nie pozwalasz jej zdefiniować swojej wartości. Bo prawda jest taka, makiaweliczna tajemnica to nie manipulacja, to zasada. Nie chodzi o kontrolę emocji innych, chodzi o życie w taki sposób, że to relacje muszą się dopasować do ciebie, nie odwrotnie. I gdy żyjesz właśnie tak, przyciągasz nie tylko kobiety, przyciągasz szacunek, lojalność i obecność ludzi, którzy naprawdę mają wartość. Nie dlatego, że ich szukasz, lecz dlatego, że oni nie potrafią nie być przyciąganych. Bo wtedy przestajesz być tym, który pragnie być kochanym, a stajesz się tym, którego się wybiera. Nie dlatego, że jesteś idealny, lecz dlatego, że jesteś niezastąpiony. Nie dlatego, że masz wszystko, lecz dlatego, że masz coś, czego świat już prawie nie ma. Jasną drogę, niewzruszony umysł i serce wolne od zależności. W takim świecie kobieta nie musi być przekonywana, by zostać. To ona zacznie się bać, jak nie stracić ciebie. I właśnie to jest przyciąganie, które nie przemija.